Witajcie kochani, osiemnastego listopada. Dzisiaj mamy piękny, słoneczny dzień. No i zobaczymy, czy dzisiaj uda mi się namierzyć jakiegoś prawuska. Jak na razie to widziałam tutaj pięknego zajączka. Jeszcze jaki piękniutki, młodziutki. No jeszcze jaki piękny urósł. A tam dalej był prawusek. Ale dzisiaj niestety tam nic nie ma. Zobaczymy, czy dzisiaj da się namierzyć jakiegoś prawuska. A to co to? Hmm, gołąbek jeszcze. Jaki piękny. Jeszcze jakie piękne, świeżutkie rosną. Może dzisiaj się uda jakiegoś kozaczka znaleźć. Nic nie wiadomo. Cieplutko jest. Bardzo ładna pogoda. No i kurde, kolejne zajączki. Ale piękniutki. I tu następne. Kurde, jeszcze urosły zajączki piękne. Jaki ładne. Jeszcze jakie piękne. Trzy zajączki mamy. Cudne. I kolejnego mamy zajączka. Ten to młodziutki. A, a spleśniały. To nie będziemy go brać. Niestety. I kurde, chyba namierzyłam boczniaczki. Piękne.
Tak bym chciała spotkać, żeby takich dużo było. Jak widzę na filmikach na YouTubie, to takie piękne znajdują, ale jestem w ogóle w szoku, że u mnie te grzybki się pokazują. Już trzecią brzuskę taką znalazłam z tymi boczniakami. No ale nie będę ich zrywać, bo już takie widać, coś ich tak gryzie. Pewnie ślimaki. Ale znów mi się udało namierzyć te cuda. Super. No niestety, w tym lesie nie namierzyłam żadnego ani prawdziwka, ani kozaczka. Będzie trzeba się pożegnać z tym lasem już. No już tu chyba nie będę przyjeżdżać, no bo nie ma sensu. Już nie było żadnego grzybka. Tylko były trzy zajączki, no i te boczniaki. A tak to nic poza tym. Jadę gdzieś indziej zobaczyć. Może coś, może coś jeszcze znajdę. Zobaczcie jeszcze, jaka kania. Ale wielka. Przejeżdżałam, patrzę, co takiego wielkiego stoi. A tu kania. Tu jedna, a tu już druga biedna się przewróciła. Już się przewróciła biedaczka. Jeszcze były dwie. Och, ale piękne słoneczko. Naprawdę, tak jest cieplutko. W lesie też jest tak fajnie, wilgotno, ciepło. Powinny jeszcze jakieś grzybki rosnąć. Ale to pewnie już, już nie pora. I grzybni pewnie nie ma już. Tam jakieś sporadycznie się znajdą. Jedne sztuki. No zobaczymy, jeszcze przejdę się na podgrzybkowe miejsca. A to co to za grzybki? Tu jakieś nieznane.
Ale ptaszki ćwierkają. Nawet warto pochodzić sobie po lesie w taką pogodę, poddychać świeżym powietrzem. No dobra, jeszcze wpadnę w jedno miejsce. I jeszcze zobaczcie, pod grzybeczkę trafiłam. Nawet ładne. Świeżaczek. Piękny. Może jeszcze coś tam się znajdzie. Jeszcze jakiegoś podgrzybeczka. I kolejny podgrzybeczek został namierzony. Jeszcze podgrzybeczek urósł. Tu jak ktoś sobie kopał dołek, pewnie jakaś sarna. A może dzik? Nie wiem. I kolejny dołek. Kolejny dołek. Ktoś sobie kopytka ostrzył. <laughs> No i tak chodzę po tych tu podgrzybeczkach, ale już bieda. Nie ma. Dwa podgrzybeczki i już koniec. Już chyba będzie koniec z grzybkami. Liści pełno pospadało.
Tak próbuję znaleźć tego boczniaka. Szukam różnych pni. Podobno one są na liściastych pniach. No ale u mnie słabo jest z tymi grzybkami. W innych kurde regionach Polski mają pełno tego. I tu znów kolejny dołek. Trzy dołki. Kto tu sobie tak te kopytka ostrzył? O, jeszcze jakiś tu podgrzybeczek, jeszcze jakiś biedak stoi. Ale ciebie nie będziemy wyrywać. Rośnij sobie. I tu jeszcze znalazł się podgrzybeczek. I tu jeszcze jeden. Jeszcze tam jakieś sobie rosną. Ale niech sobie zostaną. Zobaczcie, i kolejny. Ten to taki ładny. To go weźmiemy na suszenie. Jeszcze taki nie jest zły. I jeszcze tu widziałam. Zobaczcie. Ten jaki ciekawy. Ale ma kształt. Ciekawe, co wam to przypomina. Jak myślicie? <laughs> Śmieszne. Ale fajne.